Pom, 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 pom. Siema wszystkim, z tej strony MisterCe, a to jest Minecraft Snapshot, w którym prezentuję najnowsze odsłony buildów do Minecrafta. W dzisiejszym odcinku z przeproszeniami za ostatni tydzień wersja zero siedem b i zero osiem a, czyli najnowsza, która ukazała się wczoraj, czy dzisiaj? Wczoraj, wczoraj chyba. Ehm, wprowadzono kilka zmian. Niektóre są fajne, niektóre takie sobie. Ehm, w najnowszej wersji, bo teraz gram na najnowszej, e, poprawiony jest generator światów. Trochę tu później polatam. Pokażę wam fajne ujęcia, bo świat się naprawdę fajnie generuje. Także ogl-, jeżeli oglądacie teraz, odpiszcie sobie tego seeda. Gdzie by go wam tu od tego dobrze chyba będzie widać. Także sobie odpiszcie, e, bo naprawdę fajnie się świat generuje. Oczywiście musicie grać na wersji zero osiem a, bo inaczej nie będzie działać. Ale wracając do wersji zero siedem b. E, nasze małe ludziki z Minecrafta dostały głupią funkcję rozmnażania się, która jest w ogóle im niepotrzebna, ale jest też fajna opcja w nocy. Em, nie wiem, czy teraz będzie działać. Nasz, nasz, nasz kochany, mały, charkoczący kolega goni ich i oni spieprzają przed nim. To samo dzieje się w nocy. Zombie zaczynają atakować miasto. Było to właśnie w wersji zero siedem b. Pojawiło się. Fajnie, fajnie, ale tak naprawdę po co? Właśnie nikt nie wiedział chyba po co. I tak czekaliśmy do wersji zero osiem. O, widzicie, i to się cholernie tłucze. Dobrze, akurat zginął, bo to się tak cholernie tłucze, że nie wiem, muszą to poprawić. E, no i w zasadzie tyle było chyba z głównych zmian. E, takich, o, które można zobaczyć na mm, gołe oko. No i chyba, że jeszcze popatrzymy sobie na crafting table, który mamy. Ja pierniczę, gdzie oni to pozmieniali? Potrzebujemy to, chwila, chwila, zaraz wam coś pokażę, jak się craftuje, taka fajna sprawa. Potrzebujemy to i potrzebujemy jeszcze, gdzie to dziadostwo jest? Czekajcie chwilkę. Hmm. I potrzebujemy jeszcze to, sztuk dokładnie cztery, ale wziąłem sześć, jestem pazerny. Wchodzimy w to, kładziemy sobie na środku nasz glowstone. W kształcie krzyża tworzymy sobie, e, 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 no wiecie o co come on, tworzymy sobie latarnię. Znacie już, e, na tyle builda, że na pewno rozgryliście, o co chodzi. Fajne zastosowanie glowstone'a, w końcu przydatne, w końcu coś się dzieje. I możemy sobie po prostu takie światełko zapalić. E, w wersji zero osiem został poprawiony błąd z oświetleniem, który był w zero siedem i gdy wchodziliśmy na przykład do jaskini, no było jasno jak w dzień, do dupy. Uwalili to strasznie, ale na szczęście już jest poprawione.
Eee, I teraz właśnie będę przechodził pomału do wersji zero osiem. I na sam koniec oczywiście opowiem o tym, no po co tu opowiadać. Minecraft zyskał funkcję budowania do dwustu pięćdziesięciu sześciu, e, klocków w górę. No, świat się generuje dalej do stu dwudziestu ośmiu. Jest to spowodowane tym, że, e, po prostu będzie mniejsze obciążenie niż przy dwustu pięćdziesięciu sześciu, bo będzie mniej świata do wygenerowania, bo zostało odjęte powietrze od I D klocków, czyli powietrze nie jest już traktowane jako blok i nie jest po prostu wczytywane dodatkowo do pamięci. Jak na razie nie widać jakiejś gigantycznej poprawy w optymalizacji tego, ale jak na razie sprawdza się jakoś. I tu zrzucimy kilku naszych małych kolegów, niech sobie pogonią za kimś. Oczywiście drzwi będą wyważać na trybie hardcore, czy hard. Na hardzie na pewno, na poziom trudności hard. Jak widzicie, oni się cholernie tłuką, także ja się trochę oddalę od nich. E, I co doszło w wersji zero osiem? E, potrzebujemy cztery razy, e, właśnie blok ironu i potrzebujemy naszego pumpkina, który będzie nam potrzebny do zbudowania czegoś, co wygląda jak Yeti. Sorry. Jak Yeti albo inna głupia, duża małpa. No, patrzcie, jak on wygląda. No, ja pierniczę, to w ogóle design to nie wiem skąd brał, ale okej, niech mu będzie. I takiego kolesia sobie budujemy. Jak widzicie, tam też jakieś tempy. Budujemy sobie bliżej. I co on ma robić? On ma w zasadzie ochraniać takie wioski. Jak widzicie, od razu idzie i tłucze biedne zombiaczki. Na dwa hity wszystkie ściąga. Fajna sprawa. Co do samej ochrony wiosek, szczerze, jak dla mnie mogą zażreć wszystkich tych kolesi z N P C, bo nie zależy mi na nich. Ale taka obrona do własnej farmy, czy kurde własnego domu, no naprawdę fajna sprawa, tylko kosztowna. Ale oczywiście odzyskujemy tam jakaś część żelaza i wypadają nam kwiatki, jak się kolesia zatłucze, tak, żeby się rozpadł. Jest to golem jakiś tam, mam nadzieję, że design będzie jakiś fajniejszy na teksturkach. No bo no nie powala, nie powala, taki metaliczne coś. Ujdzie, ujdzie w tłumie. E, co do właśnie wysokości, chciałem wam pokazać, jak wysoko jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Jak widzicie, znajdujemy się już na sto dwadzieścia i lecimy w górę. Mijamy poziom chmur, które są na sto dwadzieścia osiem czy tam sto trzydzieści, jak to woli. Nie wiem dokładnie. I lecimy dalej na dwieście pięćdziesiąt sześć kratek w górę. I do tej wysokości można spokojnie będzie budować od wersji jeden dwa. Jeżeli ktoś posiada serwer na dwieście, znaczy na snapshocie, to do tej wysokości możecie budować. No zobaczcie sobie, jak dużo miejsca można zyskać na własne budynki i jak to wszystko może świetnie wyglądać. Dla mnie bardzo dobre rozwiązanie. Minecraft nie będzie nam właśnie obciążał za bardzo gry, a będzie to dosyć fajnie wszystko wyglądało. No po prostu będzie wow.
Ja już tylko czekam na pierwsze, większe projekty, które się pojawią już gdzieś dostępne w internecie, że będzie można sobie przetestować to, zobaczyć, jak bardzo to obciąża tak naprawdę nasze granie i gdzie pojawi się naprawdę coś ciekawego. Eee, miałem wam pokazać, jak te właśnie tutaj rzeczy się prezentują w tym świecie, ale nie wiem, czy jest to dobry pomysł pokazywać to wszystko w nocy. Ten koleś to sobie będzie chodził całą noc. Niech sobie łazi. Ale to nic, spróbujmy. Zobaczmy tylko. Dobra, jest na full. Wszystko powinniście widzieć. Przelecimy się tylko, że pokażę wam pierwsze lepsze góry, jakie spotkałem tutaj po drodze. Chyba w tym kierunku to było. A nie w tym. Dobra, to było gdzieś koło bagien. Sam generator jest dosyć fajnie poprawiony. Już nie tworzy takich masywów górskich, które no, wyglądają jak spłaszczony kloc albo taki no, górka ziemi, która została nasypana tak o. W końcu zaczyna się coś pojawiać z wersji beta. Są to takie szpiczaste, pojawiające się znikąd góry, które naprawdę fajnie wyglądały. I jak widzicie, dosyć ciekawie się to tutaj generuje w tym Minecrafcie. I dużo ludzi na to narzekało, ale tak szczerze, to było naprawdę cały ten urok Minecrafta, który przyciągał do siebie. Te góry tak znikąd się tworzyły i fajnie to wyglądało i od razu chciało się po prostu budować. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do samego snapshota, bo wydaje mi się, że pokazałem to, co warto było pokazać, bo nie myślę, żeby wszystko pokazywać tak o. Po prostu odkryjcie sami, co się zmieniło tak naprawdę i napiszcie w komentarzach, jeżeli o czymś zapomniałem. No i zapraszam do pobierania. Oczywiście można to pobrać z mojang kropka com, podam link w opisie. No i zapraszam do gry, także pozdrawiam wszystkich i do następnego snapshota. Cześć!